Dzień dobry, Eunika Chojecka, witam Państwa w programie Jak żyć. Dzisiaj wyjątkowo porozmawiamy o broni, dlatego jest ze mną strzelec sportowy, członek Komisji Rewizyjnej Ruchu Obywatelskiego Miłośników Broni ROMB oraz doktorant matematyki UMCS Tymoteusz Chojecki. Witam Cię.
Witam, witam Cię, witam Państwa.
Cześć. Wiem, że jesteś za zwiększeniem dostępu do broni palnej dla zwykłych obywateli w Polsce. Dlaczego?
Jestem za zwiększeniem ogólnie możliwości posiadania broni przez praworządnych obywateli, którzy są zdrowi psychicznie, niekarani, i uważam, że powinno to prawo być prostsze. Uważam, że Polacy są na tyle dojrzałym narodem, nie są gorsi od naszych sąsiadów, więc dlaczego by nie mieli mieć łatwiejszego prawa dostępu do broni? W Polsce naprawdę liczba sztuk broni na 100 mieszkańców jest chyba 11 od końca na świecie. Mamy 1,3 sztuki broni na 100 obywateli.
Tak, możemy zobaczyć na grafice właśnie.
W porównaniu na przykład nasi sąsiedzi Niemcy mają 30 sztuk, Czesi 16, Słowacy 8, Ukraińcy 6, Białorusini, nawet taki kraj, powiedzmy, który uważa się za bardzo, nie wiem, zamordystyczny, taki jak, nie wiem, jak Korea Południowa, no to Białoruś ma 7,3 sztuki broni na 100 obywateli, czyli 4 razy więcej nawet niż 4.
A Rosja?
Rosja ma 8,9, także to są naprawdę duże ilości. No nie mówimy na przykład o Stanach, gdzie jest 90 sztuk broni, ale nawet Francja, taka wydawałoby się pokojowo nastawione społeczeństwo, mają 30 sztuk broni.
Prawie 90.
Także,
Tak, słyszałam, że Szwajcaria też jest drugim krajem, tak?
no mówi się drugim, trzecim raczej teraz, chyba Serbia jest druga.
Trzecim. I jest to kraj też o jednym z mniejszych współczynników przestępczości. Jakie właśnie słyszałam dużo przeciwników dostępu do broni dla zwykłych obywateli, że posiadanie broni wpływa negatywnie na przestępczość, czyli implikuje wzrost przestępczości.
Mhm.
Czy to jest prawda?
No jest to nieprawda, jest wiele badań, w których bada się właśnie ilość przestępstw i ilość broni na 100 mieszkańców i na przykład, nie wiem, średnio dziennie broń zapobiega, są takie badania BATF, 550 gwałtom, 1100 morderstw i 5200 innych przestępstw dziennie, czyli to są ogromne liczby.
Mhm.
I w 99% przypadków ta broń nawet nie jest użyta, wystarczy wyciągnięcie tej broni czy jej pokazanie.
Czyli wystarczy pokazać broń i już
Zwykle tak jest.
to odstrasza.
To w Stanach przebadano 38 chyba milionów przypadków napaści i grabieży i to są tego rodzaju liczby.
Mhm.
Też użycie broni palnej zbadano, że jest najlepszym sposobem uniknięcia zranienia przy bronieniu się przed napaścią, że w przypadku broni palnej mamy 60...
Mhm. Jeżeli ofiara ma broń, tak? Jeżeli ofiara pokaże.
Tak, ofiara ma broń, pokazuje i wtedy w 69% przypadków jest udaremniona napaść, a tylko w 13% ofiara ulega zranieniu.
Mhm.
I to jest najlepszy tutaj skala z tego porównania, bo na przykład przy użyciu noża już też mamy 64% udaremnionych napaści, czyli porównywalnie tam 5% mniej, ale już 33% zranienia ofiary.
Aha. Mhm. Aha.
Także już jest dużo większe ryzyko, że jednak to się przeciwko nam obróci.
Czyli broń jest, rozumiem z tych statystyk, broń jest najskuteczniejszym czynnikiem, żeby nie ulec jakiemuś uszczerbkowi podczas przestępstwa.
Tak, znaczy ona wygrywa w dwóch statystykach.
Mhm.
Po pierwsze, że jest najbardziej skuteczna w udaremnieniu napaści, a po drugie niesie najmniejsze ryzyko zranienia ofiary, czyli broniącego się.
Mhm. Mhm. No tak, ale przywołujesz no, głównie amerykańskie, tak, statystyki.
Mhm.
A czy nie uważasz, że Polska jest takim krajem, ta kultura posiadania broni nie jest na tyle rozwinięta jak w Stanach Zjednoczonych, czy w Szwajcarii, czy w Niemczech, czy w innych krajach?
Znaczy, no, to jest skutek tego, to tak naprawdę to w Polsce jest to dopiero komuniści wprowadzili zakaz posiadania broni, czy bardzo reglamentację tego. Zawsze Polska miała wielkie tradycje czy posiadania broni, czy różnych organizacji strzeleckich. W pierwszej Rzeczpospolitej praktycznie każdy szlachcic miał broń. Później przed II wojną światową też ten dostęp był bardzo szeroki. To na przykład to, że tak było i że społeczeństwo było rzeczywiście mocno zaznajomione z bronią, świadczy o tym, że po odzyskaniu niepodległości w 18 roku w 2 lata Polska wystawiła praktycznie milionową armię, milionową.
Mhm. Mhm. Armię. Mhm.
Także to teraz my mamy wojsk lądowych 40 tysięcy, a tu wystawiliśmy milionową armię i pokonaliśmy bolszewików, tak? Czyli widać, że to społeczeństwo wtedy było naprawdę dobrze się znało na broni, umiało się nią posługiwać. Teraz myślę, że tak nie jest, ale to zmieniać i widać, że no tak jak mówię, nasi sąsiedzi mają dużo więcej broni, no a nie słychać, żeby tam były jakieś fale morderstw związanych z bronią. Wręcz przeciwnie, u nas jest wyższy współczynnik napaści, zbrodni, różnych tego typu rzeczy.
Mhm, mhm. No ja czytałam takie statystyki, że w 1966 roku, kiedy w Orlando była fala gwałtów na kobietach, wprowadzono właśnie coś takiego jak szkolenie dla kobiet, posługiwanie się bronią, czyli element tej kultury posiadania broni.
Mhm.
W rok liczba gwałtów spada o 90%.
Mhm.
No.
To nawet nie trzeba daleko szukać do 60. lat. W tym roku w Chicago wprowadzono możliwość zalegalizowania noszenia ukrytej broni. To tam kosztuje $600, trzeba odbyć stosowne szkolenie.
Mhm.
I już w pierwszym kwartale tego roku spadła liczba napadów o 20%, włamań i kradzieży o 20-26%. I nawet później zbadali, jak to się historycznie miało rok po roku.
Mhm.
To w pierwszym kwartale 2000 roku liczba zabójstw osiągnęła najniższy poziom od 56 lat, czyli to naprawdę jest tak.
No imponujące statystyki. A powiedziałeś właśnie o tym, że w Polsce niejako trzeba posługiwania się bronią czy posiadania. Jesteś członkiem Komisji Rewizyjnej Ruchu Obywatelskiego Miłośników Broni. Myślę, że możemy zobaczyć zarówno stronę tej organizacji.
Mhm.
Jakbyś mógł nam powiedzieć, czym zajmuje się ROMB?
ROMB ogólnie zajmuje się popularyzacją strzelectwa, popularyzacją broni, używania broni, czy w ogóle różnych spraw związanych z bronią. Najnowszym projektem ROMB-u, który trafił już do prezydenta, miałaby na celu duże zwiększenie możliwości posiadania broni człowieka. Jest to tak zwana ustawa o broni miru domowego.
Miru domowego. Też. Mhm.
W Polsce może pokrótce przedstawię, jak to prawo jest skonstruowane do posiadania broni.
Właśnie, jak można posiadać broń w Polsce?
W Polsce jest w ten sposób to zrobione, że jest kilka, powiedzmy, powodów, dla których można na przykład do celów sportowych, czy do celów kolekcjonerskich, czy osobistej. Tak? Z tym, że dla takiego zwykłego człowieka, bez jakichś wielkich znajomości, czy bez kontaktów z poprzednim systemem, praktycznie broń do celów ochrony osobistej jest nie do uzyskania. Jest bardzo ciężko, bardzo rzadko policjanci wydają tego typu pozwolenie. Łatwiej jest zdobyć pozwolenie na broń do celów sportowych czy kolekcjonerskich. Tu wystarczy być członkiem klubu sportowego, o charakterze kolekcjonerskim, zdać odpowiedni egzamin ten strzelecki i już można się ubiegać wtedy o pozwolenie, ale jest to droga kosztowna i no, dosyć skomplikowana.
Czy jeżeli ktoś z naszych widzów na przykład chciałby zacząć tą drogę strzelectwa sportowego i posiadania broni, może się zgłosić do...
Na stronach ROMB-u są materiały, można się dowiadywać, jak to trzeba zrobić.
Mhm.
I odnośnie tego projektu, ROMB teraz, ten projekt nowy jest, celem jest wprowadzenie nowej kategorii posiadania broni, już nie tylko celów sportowych, kolekcjonerskich, tylko do ochrony miru domowego.
Mhm.
I wtedy tą implikowała możliwość posiadania tej broni do celów ochrony miru domowego byłoby posiadanie mieszkania w Polsce i posiadanie polskiego obywatelstwa. I wtedy taka osoba mogłaby kupić, nabyć broń gładkolufową. Taki jest projekt. Dlaczego broń gładkolufowa? Jest kilka powodów. Jest to po pierwsze broń bardzo tania, czyli przeciętnego byłoby stać na tą broń. To już jest kwota, nie wiem, za nową strzelbę gładkolufową można kupić do 1000 zł.
Mhm.
Po drugie, łatwo jest się nią posługiwać. Człowiek, gdyby dostał zadanie trafienie celu, nie wiem, wielkości pół metra na pół metra z 10-15 i spokojnie trafia, bo to jest, się strzela śrutem, nie jednym pociskiem jest łatwiej trafić. A druga sprawa, jest to broń dosyć duża, także tej broni by ciężko byłoby ją nosić ukrytą, tak?
Ukryć. Aha.
I chodzić gdzieś po mieście z taką wielką strzelbą, no to zaraz by to było widać, prawda?
Chyba że jak killer z filmu.
A w domu spokojnie to jest jedna z lepszych broni właśnie do ochrony domu, tak?
Mhm, mhm.
Przed napaścią.
Szefie ROMB-u i pomysłodawcy, jak rozumiem
Tak, prezesem Ruchu Obywatelskiego Miłośników Broni jest mecenas Andrzej Turczyn i on jest autorem tego projektu, tej ustawy, autorem w ogóle jego, to jest jego pomysł.
tej ustawy. Mhm.
No i to nie jest tylko jego jedyny pomysł. Widać, że tak naprawdę na Facebooku czy w mediach teraz często się pojawia, tak, był w biurze w BBN-ie, tak, także no widać, że jest to osoba kompetentna i można powiedzieć taka rzutka, że ma wiele inicjatyw i myślę, że jest to dobra osoba na właściwym miejscu.
Często się wypowiada, tak. Mhm. Na tym stanowisku. No też słyszałam, że właśnie mecenas Turczyn zachęcił cię właśnie do strzelectwa sportowego. Jak to było z tobą? Dlaczego strzelectwo?
Zawsze już od dziecka interesowałem się bronią czy wojskiem, a myślałem właśnie, że to strzelectwo to jest jakiś taki nieosiągalny dla normalnych ludzi sport czy zajęcie, a właśnie Andrzej Turczyn, prezes naszego stowarzyszenia, demonstrował, że to się da zrobić, tak?
Mhm. Mhm.
On przeszedł pierwszy tą drogę i zobaczyliśmy, że to nie jest jakieś nieosiągalne, że trochę wymaga to wysiłku no i tak to jest.
Mhm. Mhm. Też działasz w Fundacji Twój Ruch. Tutaj widzom od razu tłumaczę, że nie jest to fundacja związana z Januszem Palikotem. Jest to fundacja, której właśnie ten oto polityk zabrał nazwę, bo i takie komentarze pod informacją o dzisiejszym odcinku się pojawiały. No sąd niestety stwierdził, że pomylenie, nie ma możliwości pomylenia fundacji z partią.
Nie ma możliwości pomylenia.
Jak widać, sądy w Polsce <laughs> nie są nieomylne, to na pewno, ale organizowałeś właśnie w ramach fundacji już kilkakrotnie warsztaty strzeleckie.
No, można powiedzieć, że byłem współorganizatorem bardziej, ale no,
Jakbyś mógł... Współorganizatorem. Jak to wygląda?
wygląda to w ten sposób, że zbieramy jakichś znajomych, jakichś ludzi, którzy są zainteresowani właśnie poznaniem strzelania, tak, i w ogóle obsługi broni. Zapraszamy profesjonalnych tutaj strzelców, którzy są instruktorami. Oni prowadzą to strzelanie, oni zapewniają broń, strzelnicę, amunicję i no, strzelamy czy z broni bocznego zapłonu, czy z takich małych naboi, które się używa bardziej do treningu, na początku, dla początkujących, ale strzelamy też z kałasznikowów, z pistoletów 9 mm, czy z wspomnianych strzelb, także jest pełen zakres, można powiedzieć.
Mhm. A czy kobiety też biorą udział w warsztatach? Jakie są ich wrażenia?
Tak, często. Wrażenia są, myślę, w większości pozytywne. To naprawdę jest... To robi wrażenie, jak się strzeli z broni, szczególnie takiej prawdziwej centralnego zapłonu. Pierwszy raz, jak ktoś nigdy nie miał broni w ręku, to naprawdę jest zadowolony i jest pod wrażeniem niesamowitym.
A co powiesz na takie argumenty, że no, broń jest niebezpieczna w rękach człowieka takiego przeciętnego? Czy na przykład ty posiadasz broń i czy jak to wpłynęło na ciebie?
Ja posiadam broń, mam w domu broń, mam pozwolenie na broń i myślę, że wpłynęło, w jaki sposób wpłynęło. No myślę, że musiałem, no to jest duża odpowiedzialność, tak? No bo broń wiadomo jest narzędziem niebezpiecznym, ale jest dla ludzi, tak? To nie jest coś, czego się nie da poznać, nie da się zabezpieczyć, nie da się nad tym panować. Myślę, że no można powiedzieć, jest to rzecz niebezpieczna, ale no tak samo jak samochody też są niebezpieczne, mogą być niebezpieczne, tak? Noże też są niebezpieczne, także lepiej, żeby praworządni obywatele mieli tą broń, bo przestępcy i tak ją mają, tak?
Mhm.
Czy legalnie, czy nielegalnie, oni sobie dadzą radę, tak? A w sytuacji zagrożenia, no, policja to przyjeżdża tylko już tak naprawdę po zdarzeniu najczęściej, także to.
Mhm. A jak widzisz polską obronność w porównaniu, no już trochę o tym mówiłeś, w porównaniu właśnie z naszymi sąsiadami i w kontekście konfliktu rosyjsko-ukraińskiego?
No, widać, że teraz, jak się obserwuje teraz to, co się dzieje w polskiej armii, no to jest duży nakład na modernizację, tak, na nowoczesny sprzęt, są nowe przetargi otwierane, polska armia chce być nowoczesna, ale niedużo jest takich ruchów, wręcz może nawet nie ma, nie wiem, ja przynajmniej nic nie słyszałem o tym, żeby zwiększyć liczebność tej armii, tak? No bo tak jak mówię, mówi się, że tych wojsk lądowych jest tam chyba 100 tysięcy, tak, 110 tysięcy, czy jakoś tak, znaczy wojsk w całej polskiej armii, a wojsk lądowych to tam wychodzi 40-50 tysięcy, no to naprawdę to jest bardzo mało, tak?
Mhm.
To są To jest bardzo mało. Przed wojną, myśmy, jak była wojna w 1939 roku, Polska wystawiła ponad 1 milion żołnierzy, tak? Także tutaj mamy 40 tysięcy, a widać, że po tych wydarzeniach na Ukrainie, że ta wojna jednak dalej jest wojną lądową często.
Mhm.
Tam oczywiście jest lotnictwo, tak, ale
No, mówiono nam, że pokój jest zapewniony w Europie. No, Unia Europejska, NATO.
no widać, że to nie jest prawda, także myślę, że nie ma co tak bardzo liczyć na to, że państwo nas obroni, a myślę, że każdy obywatel chciałby w jakimś tam stopniu móc czuć się bardziej bezpieczny, także uważam, że ta możliwość posiadania broni byłaby jak najbardziej wskazana.
Mhm. Mhm. No właśnie słyszałam, że część przedsiębiorców również jest za tym, czy większość nawet jest za tym, żeby można było tworzyć takie grupy samoobrony.
No tak, szczególnie w tych wschodnich województwach, w naszych województwach, czy w lubelskim, czy w podlaskim, czy w podkarpackim, gdzie tego wojska jest bardzo mało.
Mhm.
Wiadomo, że my w przypadku jakiejś agresji, no to tutaj te nasze województwa idą na pierwszy ogień, no i normalnym jest, że jak człowiek prowadzi jakiś biznes, ma jakąś własność, no to chciałby jednak mieć możliwość obrony tego, czy jakiejś ewakuacji, dlatego to jest rzeczywiście prawda, że coraz więcej jest projektów, żeby tworzyć te oddziały samoobrony, czy teraz to się nazywa Armii Krajowej. No, są jakieś ruchy nawet od prezydenta tego BBN-u, jakoś oni próbują wspomagać to, ale to tak idzie dosyć powoli. A ten projekt właśnie ROMB-u, myślę, że jest to rzecz łatwa, w sensie nie wymaga to wielkich nakładów finansowych, wręcz przeciwnie, to ludzie wtedy by płacili za to, także państwo by miało nawet przychód z tego powodu, a jakoś się o tym milczy, tak? Te inne organizacje jakieś mają, jest większy, bardziej są nagłaśniane, a tutaj ten projekt prosty naprawdę, który nie wymagałby jakiejś nowej ustawy, tylko tak naprawdę wpisu tam w starą ustawę, która jest z 2010 roku, ona jest w miarę dobrą ustawą, ona tak naprawdę dała możliwość do właśnie zwiększenia rozwoju strzelectwa w Polsce, bo wprowadziła tą kategorię kolekcjonerskiej broni, też ułatwiła broń sportową, także nie trzeba by nowej ustawy, tylko modyfikację tej istniejącej.
Mhm. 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 A na końcu, jakbyś zachęcił młodych ludzi, kobiety, mężczyzny, mężczyzn, kobiety i mężczyzn, do tego, żeby właśnie zainteresowali się strzelectwem sportowym, coś optymistycznego na koniec, bo...
Uważam, że jest to naprawdę ciekawa sprawa. Jest to w dzisiejszych czasach, to się w naszym pacyfistycznym społeczeństwie to jest dosyć rzadkie, a uważam, że to nie jest prawda, że to jest coś strasznie niebezpiecznego, że da się obchodzić z bronią w sposób bezpieczny. Jest to ciekawe, jest to naprawdę jest to wyzwanie, tak, żeby trafić w coś z dalszej odległości. To jest naprawdę fajne uczucie i myślę, że każdy, to nie jest wiadomo, to nie jest dla każdego, ale myślę, że wielu ludzi Naprawdę, gdyby to można zrobić w sposób tani i łatwy, to ludzie by na pewno chcieli spróbować, a może i bardziej się zainteresować czymś takim.
Dziękuję serdecznie za wizytę. Myślę, że jeszcze kiedyś zaproszę naszego eksperta.
Dziękuję.
I tym akcentem żegnamy się z Państwem. Do zobaczenia za tydzień. Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję.